Grand Prix Holandii zniknie z Formuły jeden. Dzisiaj również wieści z Formuły trzy, z L M S-u i coś o transmisjach Formuły jeden w Polsce. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta kropka P L. No, poranek środowy przygot-, przywitał nas wiadomościami dotyczącymi kalendarza Formuły jeden, kalendarza na sezon dwa tysiące dwudziesty siódmy, bo w tym kalendarzu nie znajdzie się Grand Prix Holandii. Mówiło się już o tym od dłuższego czasu, że zarówno los Grand Prix Holandii, jak i los Grand Prix Belgii wiszą na włosku. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że wyścig na Zandvoort, który powrócił do Formuły jeden w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no niestety nie będzie kontynuowany. Taką decyzję mieli podjąć sami organizatorzy, sami promotorzy tego wyścigu, no ale jak wiemy, zazwyczaj promotor nie podejmuje takiej decyzji, jeżeli nie jest do niej zmuszony na przykład zbyt wybujałymi wymogami finansowymi. Tutaj mowa o zbyt dużej, dużym wpisowym, jakie zapewne Formuła jeden chciała, żeby ten wyścig utrzymać. A zatem Grand Prix Holandii od sezonu dwa tysiące dwudziestego siódmego nie będzie w kalendarzu. Jeszcze dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć będziemy gościć na Zandvoort. Bardzo się cieszę, że jeszcze te dwa wyścigi będą, ponieważ polubiłem niesamowicie ten tor. Uważam, że ściganie tam jest naprawdę zacne i mamy dość ciekawe wyścigi, w których wszystko może się zdarzyć. Dajcie znać w komentarzu, czy będziecie żałować, e, tego, że Zandvoort nie będzie w kalendarzu. No oczywiście wszystko zależy od tego, co zastąpi Zandvoort, ale w najlepszym wypadku dla nas Europejczyków będzie to Grand Prix Madrytu, natomiast w najgorszym albo kolejny wyścig w Arabii Saudyjskiej, albo czwarty wyścig w U S A. No zobaczymy, ale na pewno <laughs> trudno spodziewać się tutaj wyścigu europejskiego w mieście, w miejsce Zandvoort. Być może Zandvoort jeszcze wróci do Formuły jeden jako ten wyścig rotacyjnie rozgrywany co dwa trzy lata z innymi rundami, no oby nie z Grand Prix Belgii, ale na to się szykuje, lub z innymi wyścigami. Także to jeżeli chodzi o przyszłość. Jeżeli chodzi o przyszłość, też sezon dwa tysiące dwudziesty piąty i Formuła trzy, z niej wieści. Em, No i tutaj niezbyt dobre wieści dla nas jako kibiców Tymka Kucharczyka przede wszystkim, bo Tymek Kucharczyk jeździł w G B trzy Championship w minionym sezonie z zespołem Hitech, który bardzo cenił Tymka i który no, no, chciał, żeby Tymek kontynuował z nimi współpracę również w Formule trzy. Do tego nie dojdzie. E, dzisiaj ogłoszono, że ostatnim kierowcą tej ekipy, ostatnim ogłoszonym kierowcą tej ekipy będzie Joshua Dufek. Więc Tymek Kucharczyk musi znaleźć miejsce gdzie indziej i ostatnie jego wypowiedzi były dość pozytywne, więc liczymy na to, że to miejsce jednak będzie. Najwie-, największe szanse tutaj możemy szans upatrywać w zespole A I X. Zobaczymy, czy to zostanie potwierdzone. E, Esteban Ocon nie pojedzie w Grand Prix Abu Zabi, to już wiemy od poniedziałku, natomiast kierowca dotychczas milczał, jeżeli chodzi o, no, to, co się za-, właściwie zadziało. No i z jego oświadczenia, które zostało opublikowane we wtorek wieczorem, wynika, że to zespół po prostu pożegnał się ze swoim kierowcą. Esteban Ocon miał już nawet przygotowany specjalny, wyjątkowy kask na tę okoliczność, kask dziękujący, em, Alpine, Widać na nim te jego największe sukcesy w Alpine, są podziękowania dla całego zespołu i również na podziękowaniach dla zespołu Ocon skupił się w swoim oświadczeniu. Pozwólcie, że je przeczytam. Najpierw i przede wszystkim chciałbym podziękować mechanikom i inżynierom na wszystkich stanowiskach na torze w Enstone, Viry, Chatillon, którzy ścigali się wspólnie ze mną przez pięć sezonów. Bardzo dużo razem przeżyliśmy i jestem dumny, że wielu z Was mogę nazywać przyjaciółmi. Zostawiam Alpine Renault ze wspaniałymi wspomnieniami i dumą, że byłem kierowcą, który dał zespołowi najlepsze rezultaty od momentu powrotu do sportu, wspominając, wspinając się na dwa pierwsze stopnie podium w Bahrajnie, na Węgrzech i w Brazylii. To był zaszczyt mieć udział w czwartym miejscu w klasyfikacji konstruktorów dla zespołu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wiem, ile te momenty znaczyły dla wszystkich i czucie tej radości w zespole jest tym, co zabieram ze sobą. Nie był to łatwy rok na torze dla zespołu, a druga część sezonu była szczególnie trudna z różnych powodów. Nie żałuję żadnej rzeczy, bo wiem, że dawałem z siebie sto procent w każdym sezonie, tak jak zawsze. Do setek ciężko pracujących mężczyzn i kobiet w Enstone i Viry, przepraszam, że nie będę w stanie zobaczyć się z wami osobiście i pożegnać się właściwie. Jak wiecie, planem było zawsze przejechanie ostatniego weekendu i osobiste podziękowanie wam w tym tygodniu. Liczyłem na to. To nie tak miało się skończyć. Mówiąc to, wiem, że świat Formuły jeden jest mały i jestem pewien, że z wieloma z was jeszcze się zobaczę. Chciałbym również życzyć wszystkim wspaniałym rzeczy, nie, wspaniałych rzeczy mojemu przyjacielowi Jackowi, który robi kolejny wielki krok w swojej karierze w tym tygodniu w Grand Prix Abu Zabi. No to oczywiście do, e, Jacka Doohana. Merci i thank you. To słowa Estebana Ocona. No i oczywiście e, trudno nie zauważyć, że nie ma tu żadnych podziękowań dla władz zespołu i tak dalej. Jednego, drugiego, trzeciego, czwartego szefa, e, kilku tych szefów Esteban Ocon miał. E, widać, że jest duży żal do zespołu, że tak to się skończyło. No ale cóż, Alpine przywykło, no, przy, przyzwyczaiło nas do tego, że te decyzje są dość nieszablonowe. Czy dobre? Zobaczymy, okaże się w praniu. Natomiast Esteban Ocon, no jakby tutaj zachował się właściwie, natomiast jakie było zachowanie Alpine, to już sami ocencie. Jeżeli mowa jeszcze o Grand Prix Abu Zabi, no to tutaj będziemy mieli oczywiście festiwal młodych kierowców, no bo pięć, sześć zespołów musi wypełnić obowiązek, jeszcze obowiązek powierzenia drugiego treningu, pierwszego treningu po raz drugi młodemu kierowcy. No i tutaj mamy ogłoszonych już sześć nazwisk zawodników, którzy pojadą w ten weekend. W Williamsie będzie to Luke Browning, w Red Bullu Isack Hadjar, w Ferrari Antonio Fuoco, w McLarenie Ryo Hirakawa, w Astonie Martinie Felipe Drugovich i w R B Ayumu Iwasa. Także aż sześciu kierowców będziemy mieli na torze z no, debiutantów. Naprawdę szykuje się ciekawa sesja, ciekawy pierwszy trening. Również przyszłość, sezon dwa tysiące dwudziesty piąty i tam e, ogłoszenie dotyczące European Le Mans Series, e, L M S-u, którego aktualnym mistrzem jest Robert Kubica wspólnie z Luisem Deletrazem i Johnem Edgarem. Ich nie będzie w stawce w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym, e, wiemy, Robert to potwierdzał. Nie ma ich nazwisk również na takiej liście wstępnej bardzo liście zgłoszeń do sezonu. Nie wszystkie ekipy podały wszystkich kierowców oczywiście, natomiast jest tych kierowców dość wielu. No i mamy Pewien, no, pewien, pewno, pewne pozytywne zaskoczenie, jeżeli chodzi o Polskę, bo mamy dwóch polskich kierowców. O Kubie Śmiechowskim to już wiedzieliśmy. Kuba potwierdzał to z Iwoną w rozmowie z Iwoną Hołot, że będzie jeździł sezon European Le Mans Series w przyszłym roku w aucie numer czterdzieści trzy. Auto numer trzydzieści cztery to jest jedyne auto, które podało już Inter Europolu, Europolu. Oczywiście to jest jedyne auto, które podało już swój pełny skład na przyszły sezon. Będą to Pedro Perino, Jean-Baptiste Simmenauer oraz Luca Ghiotto. Inter Europol Competition będzie wystawiał też auto w L M P trzy oczywiście i w tym L M P trzy będzie też wystawiał swój samochód zespół Team Virage, czyli amerykański zespół jeżdżący z e, polską licencją, no ale też będzie w przyszłym roku jeździł z polskim kierowcą, bo oto w L M P trzy pojawi się Jacek Zielonka. Jacek Zielonka, który ścigał się przez wiele lat w wyścigach Radikali na, na wyspach Wielkiej Brytanii, testował potem L M P trzy, no i teraz będzie jednym z kierowców, którzy będą właśnie w składzie Team Virage. Łącznie czterdzieści cztery załogi zgłosiły się do sezonu L M P dwa, czternaście załóg w, do sezonu L M S-u, przepraszam. W L M P dwa będzie czternaście załóg, w L M P dwa A Pro Am będą, będzie siedem załóg, dziesięć w L M P trzy i trzynaście w L M G T trzy. Także bardzo ciekawy sezon się szykuje, ale już bez Roberta Kubicy, podkreślam. Jeszcze coś o transmisjach. Transmisjach w Formuły jeden w Polsce w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Wiemy, że te transmisje będzie prowadziło Eleven Sports, no i trwa intensywny nabór do redakcji, czy intensywne kompletowanie redakcji. No i Eleven Sports zdradziło, że poda pierwsze nazwiska w przyszłym tygodniu. Po Grand Prix Abu Zabi będziemy poznawać codziennie nowego członka redakcji Eleven Sports. Już tych członków jest jedenastu. No Eleven to jedenastu. Żadne nazwisko nie zostało ogłoszone, natomiast no już gdzieś tam zostało to ujawnione w kanale sportowym. Michał Pol o tym powiedział, że Aldona Marciniak na pewno wraca do Eleven Sports. Można się tam też spodziewać Mikołaja Sokoła i Michała Gąsiorowskiego, czyli, czyli trzy nazwiska już praktycznie pewne, przesądzone. Myślę, że Maciej Jermakow też tu do, dołączy. No i zobaczymy, jakie będą inne nazwiska. Będę Was o tym oczywiście informował. Na sam koniec bardzo ciekawy news dotyczący kolekcji bolidów Formuły jeden Berniego Ecclestona. Bernie Ecclestone w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat postanowił sprzedać swoją kolekcję łącznie sześćdziesięciu dziewięciu, nomen omen, em, aut Formuły jeden. To są tylko bolidy Formuły jeden od sezonu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do sezonu dwa tysiące dwudziestego. siedemdziesiąt lat Formuły jeden jest reprezentowane w tej, w tej kolekcji. Nie są to auta rok po roku, są z, czasem z jednego rocznika kilka aut, natomiast są to auta no, genialnych kierowców, Ayrtona Senny, Michaela Schumachera, wielu, wielu innych. No i ta kolekcja trafi pod młotek już niebawem. Jest, są piękne zdjęcia właśnie tej kolekcji, widzicie teraz, no rewelacyjnie się na to patrzy. No i szacunki dotyczące wartości tej kolekcji są różne, natomiast mówi się o kwocie nawet pięciuset milionów funtów, pół miliarda euro. Dlaczego Bernie Ecclestone w kwiecie wieku postanowił się pozbyć tych bolidów? No cóż, szczerze przyznaję, że chodzi o wiek, no i tutaj cytat z jego wypowiedzi. Kocham wszystkie moje samochody, ale nadszedł czas, by pomyśleć, co stanie się z nimi, gdy mnie już nie będzie. Dlatego zachwy- zdecydowałem się je sprzedać. Kolekcjonuję je i posiadają, kolekcjonując je i posiadając przez tak długi czas, chcę widzie- wiedzieć, gdzie trafią i nie chcę, by moja żona musiała się tym zajmować, gdy mnie już nie będzie. No taka smutna refleksja Berniego Ecclestona, ale ciekawe teraz, jak, jakie będą dalsze losy tej kolekcji. To tyle. Krótki przegląd najważniejszych informacji z Formuły jeden za nami. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę. Będzie to dla mnie znak, że no, mam nagrywać po prostu częściej i że takie filmy Wam się podobają. Będę wdzięczny za komentarz pod tym filmem, na przykład czy będziecie tęsknić za torem Zandvoort. Bardzo dziękuję za wspieranie kanału na Patronite, na Buy Coffee, na YouTubie i na Tipply. Subskrybujcie go, żeby nie ominęły Was kolejne filmy i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!